Witam wszystkich na moim kanale, ja jestem Iza, a sprawdzimy, jakie energie będą towarzyszyć w dniu dzisiejszym. Dzisiaj mamy 22 marca, poniedziałek. Zobaczymy, jaki ten dzień będzie dla wszystkich znaków zodiaku. Poniedziałek, 22 marca dla wszystkich znaków zodiaku. Jaki będzie dzisiejszy dzień? Poniedziałek, 22 marca. Jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku? Poniedziałek, 22 marca. Zobaczymy. Zaczynamy oczywiście od osób spod znaku barana. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku barana, kochani, uważajcie na wszelkiego rodzaju oszustwa, cwaniactwa. W dniu dzisiejszym właśnie to Wy możecie poczuć się oszukani, a także karta przestrzega przed tym, żebyście Wy w dniu dzisiejszym nikogo nie oszukiwali, żebyście byli uczciwi. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku byka, w dniu dzisiejszym, kochani, możecie dowiedzieć się o czymś, co było przed Wami skrywane. Mogą wyjść na jaw różnego rodzaju tajemnice, albo to Wy możecie poczuć się dziś też przez kogoś nie do końca poważnie traktowani. Jeżeli chodzi o bliźnięta, w dniu dzisiejszym, kochani, będziecie musieli się wykazać dużą sprawnością. Może być tak, że będziecie mieli mnóstwo rzeczy do załatwienia, wiecznie coś będziecie musieli czemuś stawić czoła. Tak więc możecie się czuć dziś troszeczkę zmęczeni. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku raka, w dniu dzisiejszym ważną rolę odegra jakaś kobieta. To może być wasza ex, to może być jakaś znajoma, przyjaciółka. Jeżeli jesteście osobami samotnymi, to też te karty pokazują, że możecie w dniu dzisiejszym poznać atrakcyjną kobietę. Karta też podpowiada rakom, że śmiało możecie inwestować w różnego rodzaju zabiegi upiększające. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku lwa, dzień dzisiejszy jest bardzo dobrym dniem do przemieszczania się, do zostawiania czegoś za sobą, także przeprowadzki są jak najbardziej w dniu dzisiejszym wskazane i tutaj też karta może pokazywać, że będzie nasilona komunikacja z drogą zdalną. A jeżeli chodzi o panny, karta dziś pokazuje, że możecie śmiało inwestować w siebie, możecie sobie kupować dziś jakieś droższe przedmioty. Karta też może informować, że będziecie mieli dziś kontakt z osobami, z sektoru finansowo-zawodowego, tak więc możliwe są jakieś rozmowy kwalifikacyjne. Możecie dziś śmiało prosić o podwyżkę. Jeżeli jesteście osobami samotnymi, to w dniu dzisiejszym jak najbardziej możecie poznać kobietę do stałego związku, kobietę dobrze sytuowaną. Jeżeli chodzi o osoby spod znaku wagi, tutaj karty też pokazują, że jak najbardziej w dniu dzisiejszym możecie inwestować w swoje przyjemności. Może okazać się, że to Wy dostaniecie dziś jakiś fajny prezent, jakiś upominek. Tutaj karty pokazują, że śmiało jak najbardziej na przykład możecie próbować swojego szczęścia w grach losowych. Jeżeli chodzi o skorpiony, tutaj też karty pokazują bardzo przyjemny dzień. Możecie nawiązać jakieś ciekawe znajomości, możecie gdzieś wybrać się w jakieś fajne miejsce. Karta też może informować o jakimś flircie, jakiejś wspólnej zabawie. Jeżeli chodzi o strzelce, dzień jest dobrym do tego, żeby inicjować, inaugurować nowe przedsięwzięcia. Jeżeli na przykład staracie się o dziecko, to dzień dzisiejszy też jest bardzo dobrym dniem na takie rzeczy. Jeżeli chodzi o koziorożce, w dniu dzisiejszym ważną rolę odegra jakaś kobieta bliska waszemu sercu. To może być wasza partnerka, ktoś z rodziny. Jeżeli jesteście osobami samotnymi, to w dniu dzisiejszym jak najbardziej możecie poznać właśnie kobietę do stałego związku. Jeżeli chodzi o wodniki, w dniu dzisiejszym możecie mieć styczność z kobietą dość inteligentną, a to może być jakaś osoba urzędowa, a to też bardzo dobrze mogą być jakieś rozmowy kwalifikacyjne. To może być dość na przykład niemiła rozmowa z przełożoną. Jeżeli jesteście osobami samotnymi, a to też możecie poznać kobietę do stałego związku, z tym, że może ona Wam się wydać osobą dość oschłą na pierwszy rzut oka. Karta też może informować właśnie o kontakcie z osobami, które na co dzień chodzą w mundurze. I jeżeli chodzi o ryby, tutaj karty pokazują, że w dniu dzisiejszym będzie się bardzo wiele działo w Waszym życiu, natłok wydarzeń, natłok informacji. Tutaj też są możliwe jakieś kwestie romansowo-flirtowe. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o poniedziałek. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj, życzę cudownego dnia i zapraszam na jutro. Pa, pa!